Treści na kanale powstają dzięki firmie ELOCITY. Cześć, dzień dobry, witajcie. Spróbuję zdążyć przed zachodem, pełnym zachodem słońca tutaj z filmem. Słuchajcie, dzisiaj temat zapowiedziany prze, przeze mnie, dlatego jestem trochę kartkowo przygotowany. Ubezpieczenie rozszerzonej gwarancji w Tesli. W Tesli wygląda to tak, że kupując nowy samochód macie przez cztery lata lub osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, oczywiście co pierwsze nastąpi, macie gwarancję na samochód, ale jest też gwarancja na baterię i na silnik, która działa osiem lat lub sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Oczywiście też zależy, co pierwsze nastąpi. I teraz jest możliwość wykupienia nie tyle bezpośrednio w Tesli, co w ubezpieczalni, w, która nazywa się Helvetia Swiss Insurance Company z siedzibą w Liechtensteinie. I to jest po prostu ubezpieczalnia, w której wykupujecie polisę rozszerzonej, ubezpieczenie rozszerzonej gwarancji. I jestem bardzo ciekaw Waszych doświadczeń, jak to wygląda, bo z tego, co tutaj wyczytałem, zaraz Wam to przeczytam, jak to wygląda. Kurczę, ja się zacząłem trochę wahać, czy, bo chciałem bardzo to brać, bo gdzieś tam znajomy jeden, drugi wykupił, ale nie jestem pewien, czy przeczytał do końca warunki tej gwarancji, tego rozszerzenia, bo jest to jednak po prostu takie ubezpieczenie, które nie wiem właśnie jak działa. Dajcie znać, jeżeli ktoś z Was takie ubezpieczenie rozszerzone wykupił i skorzystał z niego już, dajcie znać, jak wygląda procedura. Czy to wygląda tak samo, dokładnie tak samo jak w przypadku tego podstawowego tej okresu gwarancji, że po prostu przyjeżdżacie, dzień dobry, mam pękniętą tuleję czy rozerwaną tuleję zawieszenia, proszę mi to wymienić. I normalnie mając taką gwarancję zawsze jest to wymieniane, czy mocowanie silnika na przykład. Jest to wymieniane. No pytanie, czy mocowanie silnika łapie się pod ubezpieczenie silnika, czy pod, znaczy pod gwarancję silnika, czy pod takie normalne, no pod normalną gwarancję. Domyślam się, że chyba pod ubezpieczenie, czy, sorry, przez pod gwarancję silnika właśnie, no ale właśnie tuleje zawieszenia, to mnie zastanawia. Bo na przykład doczytałem się, że ubezpieczenie nie obejmuje, oczywiście nie obejmuje silnika i akumulatora, co jest jasne, bo tutaj Tesla daje taką rozszerzoną, dłuższą gwarancję po prostu na, na te elementy od początku. Natomiast właśnie nie, co nie jest na przykład zawarte tutaj, to na przykład uszkodzenia mm, tapicerki. Powiedzmy, że macie jakąś taką wadę, która wyszła przy osiemdziesięciu pięciu tysiącach kilometrów akurat w samochodzie, ale to jest taka wada, że pękł gdzieś szew. No to Wam to ubezpieczenie tego nie pokryje, czyli ta rozszerzona gwarancja. Akumulator dwanaście wolt. Można się tutaj kłócić, że w tych nowych Teslach jest już inny akumulator niż dwanaście wolt, więc teoretycznie powinno ten, ten mniejszy, ten nowy, nowego typu akumulator yy, objąć, ta gwarancja. Przewody akumulatora, ok, baterie pilota, soczewek, żarówek, reflektorów i świateł typu sealed beams. Czyli ja rozumiem z tego, że reflektory i światła tylne, jeżeli padną, to również nie są objęte tą gwarancją rozszerzoną. A oczywiście mając gwarancję tą pierwszą czteroletnią na osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, te pierwsze osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, no to ta gwarancja oczywiście na takie uszkodzone reflektory, czy uszkodzone światła, czy jak niektórzy mieli przypadek parujących świateł z tyłu, gdzie tam zbierała się woda, no to te elementy były wymieniane. Natomiast tutaj, dopóki też doczytałem się, że ym, to ubezpieczenie rozszerzonej gwarancji obejmuje nagłą i nieprzewidzianą awarię ubezpieczonego elementu wynikającą z trwałej wady mechanicznej lub elektrycznej, która powoduje nagłe zatrzymanie jego pracy i do jej przywrócenia wymaga, niezwłocznej, wymaga się niezwłocznej naprawy lub wymiany tego elementu. Czyli jeżeli zbierze się Wam woda w lampie tylnej lub przedniej, zaleje Wam tą lampę w pełni, to to ubezpieczenie tego nie pokrywa. To rozszerzone. Mimo że oczywiście, tak jak już mówię, że ta pierwsze, te pierwsze cztery lata, pierwsze osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, taka usterka czy wada byłaby oczywiście bez problemu naprawiona i po prostu lampa czy, czy reflektor byłyby wymienione. Ym, szyba przednia nie jest objęta, to jest jasna sprawa. Koła, poszycia wewnętrzne uszczelek i uszczelnień karoserii, listwy uszczelniające. No tak naprawdę w tej pierwszej takiej gwarancji uszczelka, jeżeli by była jakaś tam e, zniszczona, no to ja miałem doświadczenie, że taka uszczelka w drzwiach została po prostu wymieniona, bo gdzieś tam świszczała. No i właśnie gdzieś tutaj też się doczytałem, że właśnie takie problemy, czekajcie, gdzie to tutaj było? Yy... No dobra, w każdym razie, tak yy, moimi słowami, yy, ele- takie elementy powodujące świszczenie czy przeciekanie również nie są objęte gwarancją. Gdzieś to tutaj miałem. W każdym razie, no po prostu, jeżeli zacznie Wam ciec dach panoramiczny, to doczytałem się w tym ubezpieczeniu, że yy, ono nie obejmuje właśnie takiej wady czy usterki, kiedy zaczyna Wam ciec na głowę przez nieszczelną, nieszczelny na przykład dach czy szybę przednią, jakkolwiek. Yy, powiem Wam szczerze, czy wczytując się w to wszystko, wychodzi na to, że tu jest tyle rzeczy wyłączonych. Yy, aha, no przede wszystkim, co jest wyłączone, no to amortyzatory wstrząsów i moduły zawieszenia pneumatycznego. Czyli jeżeli macie S lub X z pneumatyką i jakiś moduł od pneumatyki Wam padnie, co zdarza się już w samochodach, które mają tam ponad sto tysięcy kilometrów. Kto miał jakieś tam Lexusy, Mercedesy, to wie, o co chodzi.
Yy, i nie są to tanie rzeczy, no to tutaj to nie jest objęte gwarancją. Yy, amortyzatory wstrząsów, no to ogólnie, czy to będzie pneumatyczny amortyzator, czy amortyzator mechaniczny, ja rozumiem to tak samo. Amortyzator wstrząsów nie jest również objęty gwarancją. A na pewno przez te pierwsze cztery lata, czy osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, jeżeli padnie amortyzator, na przykład po prostu popuści i, i nie będzie działał prawidłowo, no to przez te pierwsze czterdzieści tysięcy kilometrów zawsze elementy zawieszenia w Teslach były wymieniane i są wymieniane do dzisiaj. Łącznie z tym, że jeżeli jedziecie na przykład na, ze zgłoszeniem, że macie coś w lewym przednim kole, to przynajmniej w Berlinie tak się zdarzało, że oni i tak przelecieli całe auto, że na przykład zgłaszacie, coś mi stuka w samochodzie, tak jest najlepiej to zgłosić. I oni mają za zadanie przejrzeć cały samochód, całe zawieszenie. No i sprawdzą na przykład, aha, ten wahacz jeszcze jest, ma zerwaną tuleję, albo tutaj sworzeń jest luźny yy, i coś popukuje, po prostu wam to wymieniają. Yy, no ale tutaj amortyzatory nie. Pytanie jak z tulejami, ale skoro ja tutaj czytam, że trwała wada mechaniczna lub elektryczna, która powoduje nagłe zatrzymanie pracy danego elementu i do przywrócenia wymaga niezwłocznej naprawy lub wymiany tego elementu, no to pęknięta lub zerwana tuleja nie zatrzymuje pracy tego zawieszenia, ono dalej pracuje, wprawdzie ze stukami, ale gdzieś tutaj się też doczytałem, że stuki yy, nie jest... O, popra- yy, tutaj czekajcie, żebym, żebym tutaj był yy, taki konsekwentny i żebym to Wam dobrze tutaj przeczytał. Ograniczenia i wyłączenia tego ubezpieczenia rozszerzonej gwarancji nie obejmuje niektórych części ani uszkodzeń lub nieprawidłowego działania pojazdu. I teraz jest jeden z punktów. Nie obejmuje. Um, gdzie to mam? Sorry. Poprawek niezbędnych do usunięcia, skrzypienia, stuków, przecieków wody lub szumu aerodynamicznego. Więc jeżeli macie szum tutaj w uszczelce, który nagle Wam się pojawia, coś Wam skrzypi, stukają Wam może ograniczniki drzwi, yy, stuka coś w zawieszeniu, czy stuka deska rozdzielcza, zaczyna skrzypieć, czy właśnie popukiwać na nierównościach, to według mnie, jak to czytam, to nawet jeżeli Tesla to zrobi, to to ubezpieczenie tego nie pokrywa, więc musicie zapłacić to z własnej kieszeni. Więc po co kupować takie ubezpieczenie rozszerzonej gwarancji? Nie wiem. Szczerze Wam powiem, chciałem to wziąć, bo byłem taki gdzieś tam nastawiony, że to jest po prostu kolejne cztery lata i osiemdziesiąt tysięcy gwarancji <clears throat> w Tesli, ale nie wykupuje się tego bezpośrednio w Tesli, tylko właśnie w takim towarzystwie ubezpieczeniowym.
I szczerze Wam powiem, nie widzę sensu wydawania w moim przypadku tego egzemplarza, jak sobie to wyceniałem na stronie. Dam Wam linka, żebyście sobie zobaczyli, jak to znajdę. Chyba znajdę to, żeby Wam wrzucić, żebyście sami sobie mogli zobaczyć, jeżeli macie Teslę, wpisujecie tam V I N i jesteście w stanie właśnie sobie to wycenić, ile to będzie kosztowało. W moim przypadku tego egzemplarza trzynaście i pół tysiąca złotych. I teraz się zacząłem zastanawiać, no skoro nawet powiedzmy to ubezpieczenie pokryje mi pompę ciepła, P T C heater, to dalej nie są to elementy, które kosztują trzynaście i pół tysiąca złotych. Mogę w tym momencie zrobić sobie naprawę w jakimkolwiek autoryzowan-, nieautoryzowanym serwisie takiej pompy ciepła, czy właśnie P T C heatera, po prostu wymiany. <clears throat> Można się nawet czasem podjąć tego samemu, niektórych elementów, może nie tych konkretnych, które wymieniłem, ale wiele rzeczy można jednak zrobić samemu i, i zorganizować to dużo taniej. I te, jak to czytam, to nie mam pewności co do tego, czy jak ja zapłacę te trzynaście i pół klocka, czy to są ostatnie pieniądze, które ja wydam na gwarancję, czy na naprawę tego samochodu na najbliższe osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Yy, mówię o takich rzeczach stricte związanych z tym samochodem, z zawieszeniem właśnie, z jakimś cieknięciem i tak dalej. Z tego, co tutaj czytam, to i tak wieloma rzeczami musiałbym zająć się sam. Ym, I nie jest to absolutnie żadna antyreklama tego, bo być może ja to źle interpretuję, może jest zupełnie inaczej, więc jestem ciekaw właśnie Waszych doświadczeń, jak to wygląda, jeżeli mieliście takie ubezpieczenie, czy macie takie ubezpieczenie wykupione i już z czegoś skorzystaliście, to dajcie znać, bo jestem tego bardzo ciekaw, jak to wygląda. No ja czytając to jestem nastawiony absolutnie na nie, żeby tego nie brać. To jest moja osobista opinia i nikomu tutaj nie sugeruję, żeby też tego nie wykupywał. Po prostu ja interpretuję tak tutaj te warunki. Możecie oczywiście sobie też to przeczytać. Właśnie wchodząc w tego linka, gdzie możecie sobie sprawdzić te, te koszty, jak tam wpiszecie V I N, dostaniecie tą wycenę, to pojawia Wam się po prostu kolejna strona, gdzie możecie tę wycenę zaakceptować i zapłacić za to ubezpieczenie dodatkowej, tej rozszerzonej gwarancji. Ale właśnie też są tam dwa pliki, które ja właśnie sobie wydrukowałem. Ogólne warunki ubezpieczenia to się chyba nazywa. I właśnie taki, taki jakby formularz informacyjny, który, który właśnie tak w skrócie podaje, dokument informacyjny to się nazywa, o produkcie ubezpieczeniowym, co jest objęte ubezpieczeniem, a co tym ubezpieczeniem objęte nie jest. Możecie sobie sami to przeczytać i sami wywnioskować, czy kupilibyście to za te naście tysięcy, czy nie. No ja jestem na tę chwilę na nie, ale być może mnie przekonacie, także czekam na Wasze opinie. No i tak jak mówię, no Ja, ja, ja bym chyba tego nie brał, bo wolę jednak jeździć dalej, skoro auto jest nadal sprawne. Jeżeli padnie P T C heater, pojadę i pewnie tam za około dwa i pół do trzy tysiące złotych wymienię ten P T C heater na nowy. Padnie pompa ciepła, no to już będzie troszeczkę gorzej, no bo będzie to pewnie siedem tysięcy, osiem tysięcy, tak zakładam. Z nową, nowa część z wymianą. Okej. No ale no nie trzynaście i pół tysiąca i niepewność, czy to jest na pewno wszystko. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania albo właśnie spostrzeżenia takie z doświadczenia waszego, czy informacje, to jestem bardzo, byłbym bardzo wdzięczny, jeżeli napiszecie, jak to właśnie wygląda w rzeczywistości, czy wygląda to tak, jak ja to teraz zrozumiałem, jak to może wyglądać. No i też ciekawi mnie ta procedura, czy to wygląda tak, że dajemy auto do Tesli. Aha, jeszcze jedna rzecz. Transport tutaj nie jest objęty tym ubezpieczeniem, więc jeżeli ja rozumiem to tak, że jeżeli auto mi się unieruchomi i wezwiemy lawetę i okaże się, że nie jest to ani silnik, ani bateria, tylko cokolwiek innego, kabel prowadzący do akumulatora, co jest tutaj napisane, że jest nieobjęty gwarancją, no to w tym momencie e, musicie zapłacić za transport i za ten kabel i za tą naprawę. I to w Tesli, a nie w nieautoryzowanym serwisie, który pewnie ma tańsze roboczo godziny. Szczerze? No, no nie, no nie, to jest dla mnie kompletnie na nie. To nie jest taka gwarancja po prostu rozszerzona, yy, przedłużona może tak, przedłużona gwarancja, ta, którą dostajecie pierwotnie w Tesli. Gdyby to było coś takiego, że kupujecie to w Tesli, tak jak kupujecie dostęp premium do Spotify'a i do tych wszystkich tam nawigacji, do YouTube'a, że po prostu płacicie to nawet w ramach subskrypcji, żeby to płacić i przedłużyć sobie tą gwarancję o kolejne ileś tam czasu czy kilometrów właśnie. Czy jednorazowo płacicie do Tesli, a nie do jakiejś ubezpieczalni, która ma jakąś tam umowę z Teslą. I wiadomo, że ubezpieczalni zależy na tym, żeby jak najmniej wypłacić, jak najmniej zaakceptować. No to jak to teraz wygląda? Dostarczę Teslę, a Tesla będzie pytała ubezpieczalni, co nam pokryjecie, co nie. Auto będzie stało, wiecie jak to z ubezpieczalniami czasem wygląda, to czasem trwa miesiącami. I co, auto będzie stało tam tyle czasu? No, no, mam nadzieję, że nie. Ale nawet jeżeli tak, no to później się okaże, co dostaniecie, nie wiem, fakturę najpierw do opłacenia, żeby auto wam wydali. No i ja to tak rozumiem, przynajmniej z tego, co tutaj czytam, to tak sobie to wyobrażam. No i stąd jestem ciekaw waszych doświadczeń, czy ktoś w ogóle z tym doświadczenie już miał. Dobra, bardzo Wam dziękuję za uwagę i czekam na Wasze spostrzeżenia. Być może też właśnie jak przeczytacie sobie te warunki z linka, to dajcie znać, co Wy o tym myślicie. Czekam na Wasze doświadczenia, a my widzimy się w następnym filmie, prawdopodobnie już w środę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!